Przeszłość to nie tylko czas, który przeżyliśmy, ale także nieudane próby, które przybliżają nas do celu. Przeszłość to również decyzje i trudy, które podejmujemy, by stać się najlepszą wersją siebie. I fakt, nie jest to proste, ale pewnego dnia sobie za to podziękujesz. Przeszłość to także błędy, które popełniamy.
Ej, a może dałbyś mu już spokój? Nie, jeszcze nie teraz.
Budują one naszą osobowość, dzięki czemu wiemy, co robić, a czego lepiej unikać. Przeszłość, chociaż niewidoczna, najmocniej na nas oddziałuje, ponieważ jest zbiorem wszystkiego, co przetrwaliśmy, zrobiliśmy i przeżyliśmy. Ciągła gonitwa sprawia, że nie mamy chwili, by zerknąć wstecz, dlatego warto zatrzymać się i wrócić do przeszłości.